Dzień dobry. Gdzieś mi dzisiaj wybył Herman. Szkoda, ale tak czy inaczej zapraszam Was pod Pałac Kultury, żebyście pożegnali gości, którzy ciężarówkami wyjeżdżają dzisiaj bardzo daleko.
Szanowni panowie po sześćdziesiątce, ja wam chcę teraz coś pokazać. Życie po sześćdziesiątce wcale się nie kończy, tylko prawdziwie po męsku się zaczyna. Ci faceci, którzy teraz będą jechali najbardziej trudne ostępy, takie yy, naprawdę gdzie są bardzo niskie temperatury, gdzie naprawdę trzeba być mężczyzną, żeby to wszystko przytrzymać, mieć samochód, który to wszystko przytrzyma. Zobaczcie, tutaj oglądacie teraz na razie w dwóch cylindrach, a my w Stowarzyszeniu Kierowca kropka p l naszej telewizji Kierowca T V. Pokażemy Państwu też ten materiał jeszcze trochę bardziej rozbudowany. Wiecie dlaczego? Mówi to do Was facet grubo po sześćdziesiątce, że życie dla faceta może mieć zupełnie inny smak, prawdziwie męski. I to zobaczcie, jak można zrobić.
Moim skromnym zdaniem trzeba być naprawdę odważniakiem, żeby w takie trudne tereny pojechać takimi pojazdami. Panie Romualdzie, która to już jest pańska wyprawa?
Trudno mi policzyć, która wyprawa, dwadzieścia lat już jeżdżę na Syberię, także straciłem rachubę już parę lat temu, no ale z tych dużych, wielkich wypraw samochodowych to pewnie będzie jakaś szósta, siódma. My się wybieramy w bardzo srogą zimę, tam gdzie, tymi, tam gdzie te pojazdy się znajdą, będzie zapewne z pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni, bo jedziemy przez cały biegun zimna, a biegun zimna to jest właściwie terytorium Polski. E, samochody przygotowane na ile mogliśmy przygotować, no a co będzie, no to po prostu kwestia teraz szczęścia, kwestia pogody i tego, co zastaniemy po drodze. Wydawałoby się, że może nas nic nie zaskoczyć, no ale my jedziemy po zamarzniętych rzekach, zamarzniętych jeziorach, e, paręnaście tysięcy kilometrów po całkowitych bezdrożach. Zima jest ciężka, już dwa miesiące temu było w Ojmiakonie na biegunie zimna ponad minus pięćdziesiąt stopni. My przyjedziemy tam w lutym, kiedy, kiedy, sza-, kiedy szaleją purgi, czyli te słynne śnieżyce syberyjskie. No kwestia szczęścia.
Niech pan powie dokładnie, jak, jak to auto jest przygotowane, to znaczy ile ma mocy, jaki silnik.
To jest bardzo trudno powiedzieć, bo tu trzeba byłoby bardzo dużo opowiadać, zagłębiać się w, w rzeczy techniczne i to by była bardzo duża op-, op-, opowieść. Samochód jest przygotowany, samochód jest samochodem wojskowym z napędem na cztery koła, mechanizm różnicowy, blokady oczywiście, yy, wszystko, co powinien samochód terenowy mieć.
A który silnik?
Silnik jest Duca, dwieście osiemdziesiąt koni, mechaniczny, chłodzony powietrzem, dwanaście cylindrów.
Powietrzem. To się trochę dzieje, trochę jest tam temperatury.
No, powinny, będzie ogrzewać.
Będzie, będzie ogrzewać.
A teraz obejrzyjmy dokładnie to miejsce, w którym będą mieszkać. Po tej drabince będą wchodzić do swojego mieszkania. To nie będzie hotel typu Hilton, ale na pewno warto to przeżyć. A teraz zapowiedź tego, co będzie za tydzień. A to będzie za tydzień tak zwany W O M. Co to jest W O M? Wieczorny objazd miasta. Za tydzień wieczorny objazd miasta fajnym Saabem. Zobaczcie jaki. A poza tym za tydzień wróci już Herman. Mam nadzieję.